Czy Jezus naprawdę był obecny przy stworzeniu świata? Dla wielu to może być zaskakujące, ale Biblia daje nam na to bardzo mocne dowody. W Księdze Rodzaju 1:1 czytamy: Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ale czytając dalej, widzimy coś intrygującego. I rzekł Bóg: niech stanie się światłość. I stała się światłość. Bóg stwarza przez swoje słowo. A teraz przenieśmy się do Nowego Testamentu. Ewangelia Jana 1:1 mówi: Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. W wersecie 14 Jan pisze jasno: A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. To Słowo to Jezus Chrystus. On nie tylko istniał przed stworzeniem, On uczestniczył w nim aktywnie. List do Kolosan 1 od 16 do 17 potwierdza: W nim zostało stworzone wszystko to, co w niebiosach i to, co na ziemi. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Jezus nie pojawił się dopiero w Betlejem. On był obecny od początku, jako Syn Boży, Słowo, które stwarzało świat. A w Księdze Rodzaju 1, 26 werset, czytamy coś jeszcze. Uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego do nas. Bóg mówi w liczbie mnogiej. Kogo ma na myśli? To odwieczna wspólnota Ojca, Syna i Ducha Świętego. Widzimy więc, że Jezus nie tylko był przy stworzeniu. On jest tym, przez którego wszystko powstało. On jest początkiem stworzenia. To jedna z pierwszych chrystofanii, objawień Syna Bożego w historii ludzkości. I dopiero zaczynamy tę duchową podróż.